Hej wszystkim, dzisiaj opowiem Wam co nieco i pokażę Wam, jak zmniejszyć swoją twarz. Opowiem Wam o proporcjach, o tym, co jest ważne, jeżeli chcecie zmniejszyć swoją po prostu okrągłą, zbyt kwadratową twarz. Jak w makijażu bardzo ważne są proporcje i odpowiednie odcienie. To jest podstawa makijażu. Odpowiednie cienie, odcienie i proporcje, czyli to, jak rozkładamy cienie i, i, um, i wszystkie elementy na twarzy podkreślające naszą urodę. To jest bardzo ważna wiedza i to jest taka podstawowa wiedza. To jest wszystko opiera się na bazie to, co jasne uwydatnia, przyciąga, to, co ciemne chowa. Również uwydatnia, ale w tym wypadku konturowania chowa nam. I jeżeli będę mówić właśnie o kresce, o cieniowaniu, to będzie nam chowała ona skronie, które teraz sobie chowam oczywiście za włosami. To też jest mój zabieg wyszczuplania twarzy. Schować sobie części twarzy, które wystają, jak na przykład moje tutaj zbyt szerokie czoło. To ja sobie zawsze robię tak i od razu też ta twarz jest trochę smuklejsza. Podglądam oczywiście makijaże gwiazd z, z czerwonego dywanu, bo to, co oni wyprawiają, to jest do, opanowane do perfekcji w większości wypadków, nie zawsze, ale to jest bardzo fajna inspiracja moim zdaniem. I stamtąd możecie również kombinować, mając jakiś wzór, możecie kombinować, jak to zrobić, jak ten efekt osiągnąć, a dzisiaj właśnie skupimy się na zmniejszeniu okrągłej twarzy i ja taką właśnie mam twarz okrągłą do kwadratowej. Mam tutaj wyraźnie kwadratową tutaj twarz, ale jak tylko przytyję parę kilogramów, to od razu moja twarz puchnie od razu. I bardzo lubię manipulować tak makijażem, że moja twarz wydaje się smuklejsza. I robię to w ten sposób, jak Wam pokażę, ale słowem wstępu wyciągam oczy na zewnątrz, żeby zmniejszyć linię skroni i konturuję i przyciągam wzrok, światło do środka twarzy i to, co, jak mówię, ciemne chowa, to, co jasne przyciąga. I w ten sposób właśnie uzyskujemy zmiany proporcji na twarzy, oszukanie <laughs> co nieco widza <laughs> naszego i czujemy się z tym dobrze, myślę. Ja się z tym czuję dobrze i mam nadzieję, że również skorzystacie z moich wskazówek, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak wyszczuplić swoją twarz, oglądajcie dalej. Wiemy, jak ważne są brwi, ale w makijażu pomniejszającym, wyszczuplającym twarz są na, naprawdę bardzo, bardzo ważne, ponieważ e, zmniejszają proporcje skroni i tej części twarzy. E, zmniejszają proporcje, w sensie zmniejszają ogólnie tą część, jeżeli te proporcje są e, roz, rozłożone w ten sposób, że im dłuższa brew, znaczy nie, nie zwariowanie długa, tylko tak jak nam pasuje, tym e, krótsza skroń i wtedy mamy wrażenie, że, że tego, tej skóry, tej, tej skroni jest tutaj mniej, więc od razu nasz wzrok, jeżeli patrzymy, ktoś patrzy na nas, skupia się na tych brwiach i widzi te brwi, ale nie widzi tej du- dużego obszaru jakby twarzy w tej części, więc od razu ta część jest węższa i to wszystko właśnie chodzi o kontrast i, i proporcje, tak jak mówiłam. I ja sobie wypełnię teraz brwi tą metodą, którą ostatnio stosuję. To jest kredka, taka, taki wosk w, w kredce, który mi tutaj wygładza i układa włoski. Następnie to odrobinę przypudrowywuję i przechodzę do malowania brwi. Ja mam tutaj taki specjalny cień do brwi. Tutaj mam dwa odcienie. To jest firma Anastasia Beverly Hills. I od razu mam, to również pędzelek z Anastazji. Od razu mam tutaj grzebyk, więc jak mi potrzeba, to sobie przeczesuję. Jak mówię, długość jest bardzo ważna. Upewnijcie się, że ten ogonek, ten ogonek tutaj jest w odpowiednim miejscu. Czyli u mnie jest to tutaj. Brwi mam gotowe i teraz, jeżeli chodzi o makijaż oczu, który mi się zebrał. Czyli chodzi o makijaż oczu, to um, makijaż, który wydłuża nasze oczy, będzie sprawiał, że nasza twarz wyda się węższa. To samo w przypadku właśnie, co omawiałam z brwiami. Im bardziej tutaj będzie wydłużone to oko, tym reszta twarzy wyda się mniejsza, więc e, pamiętajcie, nie samo konturowanie wysmukla twarz, ale e, ja bym powiedziała, że nawet głównie makijaż oczu, bo on od razu i bez konturowania sprawia, że o, te oczy są główną, głównym elementem twarzy i jeżeli e, rozchodzą się na boki, <laughs> jeżeli to tak no mogę nazwać, zajmują dużą część tutaj tej, tej twarzy i skracają optycznie skroń, to, to już efekt e, zmniejszenia proporcji reszty twarzy jest już duży. I tutaj właśnie wykonam taki makijaż wydłużający, wyciągający oko na, na dwie <laughs> strony. I użyję sobie najpierw takich jasnych cieni z paletki Meet Matt Nude firmy theBalm. I to są takie jasne cienie, które um, mi tutaj zneutralizują moje zaczerwienienia i zrobią mi fajną bazę pod kolejne cienie. Tego jasnego mogę trochę tutaj sobie nałożyć.
I teraz będę cieniować oczy. Um, użyję tutaj mojej paletki do konturowania z Anastasia Beverly Hills, której będę używać później również do konturowania. I tutaj zmieszam sobie te wszystkie cienie, żeby uzyskać jakiś tam średni brąz, e, czy cienie, pudry. I e, będę teraz przyciemniać zewnętrzną część oka, czyli najpierw na dole od połowy. I tutaj wyciągam sobie do góry, widzicie, od środka źrenicy i do góry, w kierunku końca brwi. Taka linia. No i teraz takim pędzelkiem do rozcierania również sobie nałożę troszkę tych cieni na, ten, na czubek tego pędzelka i będę rozcierać zewnętrzną część powieki, kierując się dalej tą linią, którą sobie wcześniej wyznaczyłam i troszkę powyżej załamania. Tak zatrzymuję się mniej więcej w połowie tej linii tutaj. Ważne jest, żeby nie, nie zatrzymywać się tutaj, tutaj do załamania, tylko wyjeżdżać powyżej. Wiem, że wiele z Was boi się wyjeżdżać powyżej, ale to jest ten element, który faktycznie powiększa i wydłuża oczy. Te oczy muszą być wyciągnięte i jeżeli używacie <clears throat> takich cieni w naturalnych odcieniach, to one stworzą po prostu tylko cień. To nie będzie nic szalonego. I tutaj zamienię sobie pędzelek i rozetrę, rozetrę dobrze granice. I takie podstawowe cieniowanie. Bardzo proste. I po wykonaniu podstawowego tutaj cieniowania nałożę sobie coś błyszczącego w, na reszcie powieki, żeby po prostu ten makijaż był fajniejszy. Tutaj mam e, cień Catrice numer czterysta dwadzieścia i nałożę go palcem, żeby troszkę błysku się tu pojawiło. To również przyciągnie uwagę bardziej do, do środka twarzy. I żeby jeszcze bardziej sobie powiększyć, otworzyć oczy, nałożę cielistą kredkę na linię wodną. Ostatnio bardzo lubię tą z My Secret i ona ma, to jest kredka do oczu w odcieniu Nude, tak, numer dziewiętnaście. I teraz tak, jeżeli nie lubicie kreski, nie umiecie jej malować eyelinerem, bądź po prostu macie zbyt opadającą powiekę, żeby sobie wyciągać kreskę, to wystarczy zrobić um, kilka punkcików czarną kredką i roz-, rozetrzeć jakimś ciemnym cieniem, tak żeby ten kącik tutaj się podniósł i delikatnie wyciągnąć na zewnątrz. Takie cieniowanie um, zneutralizuje opadanie powieki. Ważne jest, żeby wyciągnąć ten ciemny cień poza ten obszar, gdzie powieka opada. E, a ja użyję eyelinera w, w pędzelku. Ostatnio to jest moje odkrycie, ulubieniec. To jest Artist of Makeup Cukret, Cukret, Cukret <laughs> Cosmetics. To jest taka makijażystka z Londynu.
I ten eyeliner jest o tyle fajny, że tutaj jest wkład schowany, także możemy sobie zobaczyć, jak, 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 taki, jak pióro, możemy zobaczyć, ile nam wkładu zostało, a ta końcówka jest bardzo fajnym pędzelkiem, który nakłada idealną, mogę się skupić, <laughs> malować i mówić, który nakłada idealną ilość właśnie produktu na końcówkę. I wyciągnę sobie kreskę na zewnątrz, dość długą, bo tak jak mówię, im ciemniej tutaj um, na zewnątrz, tym bardziej się skrócą skronie i wydłuży się ta część twarzy. Kreski skończone, teraz podkręcam rzęsy. Wytuszuję je czarnym tuszem. No i na tym etapie dokleję sobie połówki rzęs mojej ulubionej Ardell trzysta osiemnaście, e, ponieważ pomogą mi w e, uzyskaniu tego efektu, który chcę, czyli jak najbardziej wyciągnięcie, wydłużenie i również rzęsy pójdą w tą stronę, kreska idzie w tą stronę, cieniowanie idzie w tą stronę, brew idzie w tą stronę. Więc wszystko, <clears throat> wszystko jest rozmieszczone tak, jak powinno, żeby jak najbardziej, mówię, skrócić um, powierzchnię skroni i wydłużyć oczy. I widzicie, co to robi? Same połówki po prostu tyle dają. Jest tu bardziej czarno, jest, rzęsy są bardziej gęste i jeżeli nie chcecie doklejać połówek, to po prostu bardziej przyciemnijcie tą zewnętrzną część powieki, ale to już się może przerodzić w... Jeszcze skleję sobie. Może się przerodzić w smoki, co na dzień niekoniecznie jest dobrym rozwiązaniem, bądź nie lubicie takiego makijażu, ale żeby uzyskać ten efekt, właśnie troszkę przyciemnić kąciki, coś, coś tutaj wydłużyć i dokleić takie połówki, to już tyle daje, że hej, są tak wygodne, wielorazowego użytku, są idealne, ja je noszę cały czas. I mam nadzieję, że teraz już rozumiecie, o co mi chodziło, kiedy mówiłam, że oczy, e, oczy bardzo zmniejszają twarz, dobrze zrobione, wyciągnięte oczy. No i teraz przechodzę do reszty twarzy, e, do części, e, której wszyscy mówią Wam, <laughs> że zmniejsza twarz. Tak, oczywiście, że zmniejsza twarz, ale jak mówię oczy, to tutaj e, moim zdaniem podstawa. Chociaż dobrze, w, dobrze zaznaczone policzki również, ale jednak te oczy zawsze przyciągają e, wzrok najbardziej. Ja tutaj używam, używam tej, tej paletki Anastasia Beverly Hills. I ja filmik o konturowaniu twarzy mam. Po prostu sobie zaznaczam boki twarzy, skronie.
Na końcu nos. I filmik o konturowaniu nosa również mam na moim kanale. Ja to robię tutaj w szybkiej wersji, bo bateria mi siada. Został mi tylko rozświetlacz, mój ulubiony Mary-Lou Manizer. Odrobinę na palec i nałożę go troszkę w kąciku, żeby jednak też światło przyciągało um, ten punkt na twarzy, ten środek twarzy, gdzie boki od razu pójdą w cień i nie będą tak, tak się rzucały w oczy, tak widocznie, nie będzie e, cała powierzchnia twarzy wyeksponowana, odbijająca światło, kontrastowała e, z włosami, tylko e, będziemy widzieć białe punkty i czarne punkty i to my musimy mieć kontrolę nad tym, gdzie te białe i czarne punkty będą, które będą przyciągać i chować. Jeszcze wykończę usta i makijaż jest skończony. Mam tutaj takie duo pomadki i błyszczyka firmy LookBeauty. Mam nadzieję, że widzicie wyraźnie różnicę, bo ja widzę i ją czuję i cieszę się z mocy makijażu. Cieszę się, że mam możliwość panowania nad tym, jak chcę, żeby moja twarz wyglądała, co chcę, żeby było głównym punktem, a co chcę schować. Tak samo jak z ubraniami, musimy to dopasować do siebie, tak żeby wydobyć najlepsze rzeczy, a schować te niekoniecznie, które jesteśmy z nich zadowolone. Więc mam nadzieję, że skorzystacie jak zwykle i zapraszam do kolejnych filmików. Już wkrótce na pewno coś fajnego się pojawi. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia, usłyszenia. Pa, pa!